Oh my goodness, this is fantastic!
Cóż za rozstrzygnięcia w kwalifikacjach do Grand Prix Kataru. Jestem świeżo po, jeszcze trwa post-race show na F1 Pro, ale od razu postanowiłem nagrać i podzielić się z Wami swoimi odczuciami. Zanim jednak o kwalifikacjach, to kilka słów jeszcze o treningu. Jedna jedyna sesja treningowa z racji tego, że weekend sprinterski. Dzisiaj o 15 oglądaliśmy zmagania kierowców w fazie treningu i czego się dowiedzieliśmy. Po pierwsze, na nowej nawierzchni było nadal bardzo ślisko. Dlaczego ślisko? Ano dlatego, że wiatr silnie wiejący nawiewa piasek pustynny i pyłu pełno na tor. W związku z powyższym samochody jak przejeżdżały, szczególnie na początku sesji treningowej, to wzburzały za sobą chmury pyłu. Trochę to wyglądało jak jazda po deszczu. Carlos Sainz się śmiał, że jego ojciec by się świetnie czuł na tym torze. Przypuszczam, że chodziło o wyścig Paryż-Dakar. Tak czy inaczej, chciałem Wam zwrócić uwagę na bardzo dużą różnicę w czasach. Na samym początku treningu mieliśmy czasy niemal 15 sekund wolniejsze od czasów pod koniec sesji treningowej. Dodatkowo niemiłosierny upał, prawie 40 stopni, więc kierowcy naprawdę nie mieli dzisiaj lekkiego życia. To, co było jeszcze istotne, to problemy głównie w zakrętach 4-5 i 14-15. Kierowcy tam bardzo mocno ślizgali się i często opuszczali tor. No i oprócz tego słabe Mercedesy, szybkie Ferrari, szybkie McLareny. Oczywiście najlepszy Verstappen, tak się skończyła sesja treningowa i całkiem nieźle Alonso i wyjątkowo nawet nieźle poszło również Strollowi. A teraz przechodzimy do kwalifikacji.
Ekspresem. Tor ewidentnie ewoluował. Zobaczyliśmy czasy znacznie lepsze, bo o 2 sekundy ponad szybsze w Q1 od czasów sesji treningowej. Ewidentnie obniżona temperatura, no bo to już jest wieczór, korzystnie wpłynęła na warunki na torze. Dodatkowo jednak już trochę został nagumowany przez właśnie jazdę bolidów w czasie treningu. Widzieliśmy sporo zamieszania. Sporo kierowców miało problemy ze zmieszczeniem się właśnie w zakrętach 4-5 przede wszystkim. I słabe Mercedesy, to samo się powtórzyło co w sesji treningowej, słaby Stroll znowu nie awansował do Q3, do Q2, chciałbym, żeby do Q3, natomiast całkiem nieźle szło Sargeantowi, jedynie 92 tysięczne wolniejsze od Albona, chociaż te 92 tysięczne kosztowały go właśnie awans do kolejnej części czasówki. Kończy się więc pierwsza część sesji kwalifikacyjnej wynikiem 1:25.007 czas Verstappena. Odpada Sargeant, Stroll, Lawson, Magnussen i Guan Yu Zhou i przechodzimy do części drugiej. Q2 to zamieszania z czasami ciąg dalszy. Przede wszystkim na tym traci Sergio Perez, który miał szansę wejść do Q3 w końcu, ale po raz kolejny w tym sezonie nie wchodzi do Q3, ponieważ jego czas zostaje usunięty właśnie za przekroczenie limitów w zakręcie numer 5. Traci więc tę 10. pozycję. Alex Albon nie zalicza kółka, co też oznacza, że również nie awansuje. Hülkenberg nie awansuje, również z problemami. Jedyne, co tak naprawdę by się nie zmieniło, to największa niespodzianka, czyli Carlos Sainz. Pojechał fatalne okrążenie, próbował się zmieścić w limitach toru. Efekt był taki, że czas był słaby. No i odpada z 12. pozycji, będzie startował do niedzielnych zawodów. Dla odmiany Mercedesy bardzo dobrze, sesję wygrywa, uwaga, Hamilton z czasem 1:24.381 tysięcznych. No i podsumowując te Q2, usuwane czasy naprawdę sporo wrażeń nam tutaj dostarczyły. Zaznaczę jeszcze, że oba Alpiny awansowały do ostatniej części czasówki, a ostatecznie odpadają, jeszcze raz usystematyzujmy, Tsunoda, chociaż z wielkim pechem, bo tylko 9 tysięcznych mu zabrakło do Q3, Sainz, Perez, Albon i Hülkenberg. Q3 tradycyjnie czekamy na największe emocje w kwalifikacjach i zaczyna się od najszybszego okrążenia Lando Norrisa, ale zaraz, zaraz, czas skasowany, zakręt numer 5. W związku z powyższym obejmuje prowadzenie Charles Leclerc, ale zaraz, zaraz, czas jego też skasowany, zakręt numer 5. Ostatecznie pierwszy na początku jest, uwaga, Oscar Piastri, natomiast kiedy na metę wjeżdża Max Verstappen, jako pierwszy przebija barierę 1:24 i obejmuje prowadzenie. Chwilę potem na metę dojeżdża Russell, a chwilę potem jeszcze Hamilton, zajmują kolejne miejsca w połowie ostatniej finałowej części kwalifikacji.
Przed finałem ścisłym 3 minuty z kawałkiem samochody ustawiają się do wyjazdu z boksów. Korek niesamowity, no bo każdy chce zaliczyć czas. Wydawało mi się przez chwilę, że może niektórzy będą próbować dwa okrążenia zaliczyć w razie jakby limity toru. Lando Norris jako jedyny nie ma w ogóle żadnego czasu zarejestrowanego z racji tych wspomnianych limitów toru. No i wyjeżdżamy na ostatnie okrążenie. Verstappen jedzie jako jeden z pierwszych i nie mieści się w limitach toru, nie poprawi już swojego czasu. Pytanie, czy komuś uda się ten czas jego i rezultat jeszcze bardziej wyśrubować. Alonso na P3 wpada, rozdziela Mercedesy, zaraz za nim wpada Russell i przebija Lewisa Hamiltona. Tymczasem Norris wjeżdża na P2, ale zaraz, zaraz pilnował zakrętu numer 5, ale chyba wydaje się, że jest błąd w zakręcie numer 6. Natomiast nie ma czasu, obserwujemy następnych zawodników. Lewis Hamilton błąd w zakręcie numer 7, uślizg samochodu i niestety już jest po jego czasie. Gdy dojeżdża do mety, ewidentnie niezadowolony, jego postura i mowa ciała mówi wszystko. I nagle mamy dostęp do powtórki. Lando Norris faktycznie w zakręcie numer 6 ewidentnie wyjeżdża z zakrętu. Zresztą komunikat radiowy mówi wszystko. No nie będę go tutaj cytował, bo tam było sporo wypikanych rzeczy. W każdym razie jego czas zostaje usunięty. Świetny czas na to notuje Oscar Piastri, tylko kilka tysięcznych wolniejszy od George'a Russella, więc jest na pozycji trzeciej. W związku z powyższym Hamilton spada na pozycję czwartą. W tym momencie jeszcze widzimy na rezultatach Norrisa na P2, ale jego czas na pewno zostanie usunięty. I tak się kończy finałowa sesja. Nikomu nie udaje się pobić Maxa Verstappena, jego 30. pole position, 1:23 778 tysięcznych. A dalej będziemy mieli zaraz, zaraz. Następują kolejne zmiany. Słuchajcie, zmiany z usuwaniem czasu w czasie konferencji prasowej, kiedy trzecie miejsce miał już niby mieć Piastri. W czasie wywiadu z nim nagle dostajemy komunikat, że jego czas też zostaje usunięty w związku z powyższym. Drugie, trzecie miejsce to Russell i Hamilton, a dopiero potem mamy Alonso, Leclerca i Piastri na szóstej pozycji, Ocon, Bottas i Lando Norris na dziesiątej jako jedyny bez czasu. Dodam jeszcze, że chwilę wcześniej Norris zablokował Leclerca i nie wiadomo, czy nie dostanie za to kary. Pyta się Norris przez radio, zresztą nawet inżyniera, czy Leclerc był najszybszy w okrążeniu, a inżynier, ach, <clears throat> pik, tak, przepraszam. No więc Norris już wtedy się liczył z tym, że może dostać jeszcze karne przesunięcie, więc w najgorszym przypadku dla Brytyjczyka skończy się na miejscu 13, ale tego nie dowiemy się pewnie, zanim nie umieszczę nagrania w sieci, więc zobaczymy po prostu na starcie wyścigu. No to tyle z relacji z kwalifikacji. Jutro widzimy się na Sprint Shootout o 15:00, następnie 19:30 sprint właściwy, a niedziela wyścig o 19:00. Konrad z nad Okrągłego Stolika. Szybki like, szybki subscribe, oglądajcie, klikajcie i do jutra. Trzymajcie się, cześć!